Siemanko, witamy.
Z tej strony Oliver i Dzisiaj pojedynek na duże limitki XXL.
Arek. Dzisiaj wielcy, <laughs> wielki, wielcy gracze, tak, bo są i wielcy, i wielcy na kartach.
Tak.
Bardzo ładne są te XXL-ki. Na środku
Gwiazda Robert.
tak, Nasza gwiazda reprezentacyjna i teraz Barcelony, a koło niego mamy takie gwiazdy jak
Nunes, Werner, Pedri i Vinicius.
Bardzo ładne są te XXL-ki, limitki. No, na razie mamy no, te 5 plus jeszcze Mane 6, no ale wszystkich nie damy rady. Wybraliśmy akurat z tych 6 te 5. No i Oli tak, ma 3, ja mam 3, dobra, no to zobaczymy, kto dzisiaj będzie zwycięzcą
Ja mam 3 saszetki. Pierwsza saszetka
tego pojedynku na giganty XXL-ki.
Ekwador, Senegal, Meksyk, Szwajcaria.
O, <laughs> jest jeden punkt dla nas.
A, Polska.
Arek Milik, tak, mój imiennik, super.
Dwie, nie, jak to ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a osiem.
No, wszystko gra.
Holandia, Peru i Game Changer Szwajcaria.
Tak, czyli jeden punkt już wpadł. No to patrzymy dalej. Senegal. Jakbyśmy wzięli Mane, to byśmy miał 2 punkty. <laughs> Niemcy, czyli punkt dla Niemiec. Ter Stegen. O, jest zawodnik Ajaxu, Alvarez. Meksyk. Szwajcaria. I proszę, kolejny napastnik reprezentacji Polski, Krzysztof Piątek.
Oho.
I już 2 punkty dla nas. I uwaga, uwaga. Senegal znowu. <laughs> Titan, Koulibaly. Szwajcaria, Shaqiri. I ostatnia karta. Znowu Niemcy, Game Changer. To jest Havertz. Czyli jeszcze Urugwaj nie ma nic i Brazylia i Hiszpania.
Tak. Meksyk, Szwajcaria, Arabia Saudyjska, Meksyk, Walia i 3 złote.
I zobaczymy, co teraz będzie się świecić albo nie.
Neymar.
No to jest dla Winicjusza punkt.
Francja I Japonia.
Fajny znaczek. I Nie, Korea.
Nie, Korea. Korea.
<laughs> Dwa znaczki. Oho, Niemcy wysuwają się na prowadzenie, bo wpada Süle. Czyli 3 punkty już. Dalej mamy Peru.
Kanada.
Kanada.
Miller.
Zjednoczone Emiraty Arabskie. Portugalia.
Raz, dwa, trzy. Kanada, gol maszynę, Dawid. Znaczek Anglii. I Meksyk, fans Araujo.
U mnie ostatnia saszetka.
Araujo. I ostatnia Oliwerka. Czyli co? Dwa kraje bez punktu. Czy się to zmieni zaraz? No już się zmienia.
Urugwaj, Iran, Dania,
<laughs> Znowu Iran.
Korea, 3 złote, Meksyk,
Dużo Meksyku dzisiaj.
Portugalia i Ruki Hiszpania.
I proszę, Pedri, sam Pedri wpadł. <laughs> Czyli tak, Niemcy na prowadzeniu, potem Polska z Pedrim, bo Pedri na karcie. I ostatnie 8 kart, ostatnia saszetka. Australia, Ukraina, Kanada, Zjednoczone Emiraty, Portugalia. I co tu będzie, co to będzie? Pomocnik jakiś. Dania, Magicen. Teraz jest co? Napastnik. Japonia. Fans. I ostatnia karta na dzisiaj to Niemcy, czyli Niemcy przypieczętują zwycięstwo.
No. Rojsek.
Marco Reusek, tak, Reus z Dortmundu. Czyli no w pojedynku XXL wygrywają Niemcy. Konkretnie Timo Werner 4 punkty, potem Polska razem z Hiszpanią, a na końcu Brazylia i Urugwaj. Także tak ładnie się prezentują właśnie te limitki XXL-ki.
Tak.
Super sprawa, fajne naprawdę są.
Na XXL mamy Lewandowskiego, a na małej jeszcze nie.
Tak, na małej nam jeszcze go trzeba, w ogóle z małych to jeszcze nie mamy nikogo z Polski.
Szczęsny, Cash, chyba Glik tam był, Lewandowski.
Tak, także dziękujemy. To był pojedynek XXL, XXL Limitek.
Tak.
Zapraszamy na kolejne filmy. Zostawcie łapkę do góry, subskrybujcie nasz kanał, jeżeli chcecie oglądać fajne pojedynki, karciane filmy. Pozdrawiamy wszystkich zbieraczy i szabla.
Pa!